Cześć, tu Mortimer. Witam w programie SPIM. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonuje się jakąś konwersję, model czy wykorzystuje technikę modelarską, zapytajcie się mnie na forum. Chciałbym zaprezentować Wam Gwiazdora, czyli model, który już występował w telewizji. Chodzi rzecz jasna o Landspeedera, który latał. Dzisiaj na tym modelu pokażę, jak przyklejać kalkomanie. Niemniej zanim to zrobię, zacznę od pokazania, jak zwykle gracze kładą kalkomanie i jakie są tego konsekwencje. Połóżmy kalkomanię zgodnie z instrukcją na odwrocie, czyli najpierw moczymy kalkomanię przez trzydzieści sekund, potem nanosimy ją na model i usuwamy nadmiar wody ligniną. Zaczynamy od wycięcia z arkusza interesujących nas kalkomanii. Następnie namaczamy trzydzieści sekund i nakładamy je na model. Po nałożeniu naklejek musimy odczekać trzydzieści minut, aż kalkomanie zupełnie wyschną. Kalkomanie są już zupełnie suche i zobaczmy, jak z bliska wyglądają na modelu. W większości ustawień modelu wobec źródła światła kalkomanie leżą świetnie. Rysunek oznaczeń jest wyraźny. Jeśli jednak światło odbije się od kalkomanii, to rysunek staje się całkowicie nieczytelny. Zamiast oznaczeń widzieć będziemy jedynie świecące placki kalkomanii. Co można z tym zrobić? Niestety nic. Pokrycie kalkomanii matowym lakierem nie rozwiąże problemu. Oczywiście warto jest pokryć kalkomanię warstwą lakieru bezbarwnego, aby zabezpieczyć je przed uszkodzeniem. Jeżeli kalkomania jest niezabezpieczona, to zdarza się, że przykleja się ona do palca podczas przestawiania modelu. Dlatego lakier jest niezbędny. Zobaczcie jednak, jak wygląda kalkomania pokryta matowym lakierem. Jak widzicie, kalkomania nie błyszczy się w świetle, ale za to pod każdym kątem widoczny jest obrys kalkomanii. Zjawisko to nazywane jest w języku angielskim silveringiem.
Jak więc należy kłaść kalkomanie? Jeżeli chcecie mieć dobrze położone kalkomanie, to będziecie potrzebowali kilku dodatkowych materiałów modelarskich. Pierwszym z nich jest lakier błyszczący. Lakierem pokrywamy miejsce, na którym chcemy umieścić kalkomanię. Dobrym pomysłem jest pokrycie całego elementu pancerza, to znaczy całej płyty pancerza czołgu, całego elementu skrzydła, całej powierzchni statecznika. Dzięki temu unikniemy widocznych różnic odcieni, które pojawią się, gdy kładziemy lakier wyłącznie pod kalkomanię. Lakieru błyszczącego nakładamy trzy cztery warstwy, aż uzyskamy gładką, błyszczącą powierzchnię. Teraz mamy model przygotowany do naklejenia kalkomanii. Zwilżamy kalkomanię w wodzie i czas na użycie kolejnego materiału. Przy nakładaniu kalkomanii niezbędne jest użycie środka do zmiękczania. Na rynku są dwa dobre preparaty: Decalfix firmy Humbrol i Decal Medium firmy Vallejo. Różnią się one nieco właściwościami. Decalfix stosuje się przy większych powierzchniach kalkomanii, Decal Medium działa silniej, dlatego warto preparatu tego używać głównie na wypukłe powierzchnie, takie jak na ramienniki Space Marines. Do nakładania kalkomanii na Landspeederze wybrałem Decalfixę w produkcji Humbrola. Na pomalowaną lakierem bezbarwnym powierzchnię nałożyłem warstwę Decalfixa. Kiedy mamy już kalkomanię ułożoną na modelu, należy pokryć ją jeszcze z zewnątrz warstwą Decalfixa. Nadmiar środka usuwamy ligniną. Środki do zmiękczenia kalkomanii wymagają dłuższego czasu na wyschnięcie. W przypadku Decalfixa to osiem godzin, Decal Medium potrzebuje tylko sześciu. Tak wygląda model po wyschnięciu środka zmiękczającego. Teraz trzeba tylko pomalować matowym lakierem powierzchnię kalkomanii wraz z całym elementem pancerza.
Tak wyglądają kalkomanie kładzione metodą według instrukcji, a tak przy wykorzystaniu lakieru błyszczącego, środka zmiękczającego i lakieru matowego. Jak widać, kalkomanie nie błyszczą się i nie ma efektu silveringu.